Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Hey! Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Drużyna Raimona powraca!
Mam nadzieję, że stać was na więcej.
O nie!
Odezwij się, Jack! To musiało boleć.
Możesz się ruszyć?
Wszystko w porządku, kapitanie.
Pomóżcie mi go podnieść.
Robi się!
Jeden, dwa, trzy!
Dawaj, Axel! Smocze!
Tornado!
Jesteś cały?
O, chyba tak. O, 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 a.
No nie, nic na nich nie działa. Blokują każdy nasz trik.
Przepraszam, czy powiedziałeś trik?
Tak, i co z tego?
Hmm.
Jeśli miał nas zaskoczyć, to nic z tego. To już granice waszych możliwości?
Jeszcze się nie rozkręciliśmy!
Nie poddajecie się łatwo, przyznaję. Ale wasze gadanie zaczyna mnie irytować.
Pewnie ci się wydaje, że nasza niesamowita wytrzymałość to kolejny trik.
Jedenastka Raimona przetrwa każdego przeciwnika, każdego!
Nikogo się nie boimy, nawet kosmitów!
Dobrze. W takim razie załatwimy was tak, że już nigdy z nikim nie zagracie.
Dalej, Mark, spróbuj stanąć.
O!
To szaleństwo!
To by było na tyle. Znam jeszcze jedno powiedzonko ziemian. Zwycięzca bierze wszystko.
Ale jak to? Jak to się mogło stać?
Sylwia? Więc to prawda. Jedenastka Raimona naprawdę przegrała.
To się nie dzieje naprawdę. Przecież wygraliśmy krajowe rozgrywki. Dlaczego niszczą nas w dniu naszego zwycięstwa? To okropne! Nienawidzę ich! Dlaczego nam to robią?
Co z nimi?
A jak ci się zdaje, Erik? Ci kosmici ich zniszczyli. Mark cierpi, Alex jest w kiepskiej formie, a reszta drużyny leży w szpitalu. Okazało się, że nasz najlepszy dzień był też najgorszym.
Gdybyśmy tu byli, pomoglibyśmy im.
To by niczego nie zmieniło.
Nie mów tak!
O, jestem w domu? Jak się tu dostałem? Nic nie pamiętam. Ja... Przepraszam, dziadku, ja nie dałem rady.
Władze są zszokowane wczorajszymi wydarzeniami w całym kraju. Naoczni świadkowie mówią, że szkoły zostały zniszczone przez kogoś w rodzaju kosmitów. Nie mamy żadnych dodatkowych informacji, poza tymi, że najeźdźcy przyznali się, iż są z Akademii Aliusa. Służby przeczesują ruiny zniszczonych szkół w nadziei, że znajdą jakieś wskazówki.
Je tak od samego rana.
Ze względów bezpieczeństwa dzieci w tym czasie powinny zostać w domu.
O, o?
Mark?
O, cześć.
Martwiła się o ciebie i przyszła cię odwiedzić.
Masz apetyt. To dobry znak.
O? Nadal nie wiadomo, co się stało?
Nie, jeszcze nie.
Nie możesz wyjść, Mark! Jesteś ranny!
Muszę odwiedzić chłopaków!
Zaopiekuję się nim. Poczekaj, Mark!
Będę żył. Ponoć to tylko skręcenie. Muszę trochę odpocząć to wszystko.
Aha.
To nic takiego.
Mm.
To moja wina. Mogłem lepiej trenować i być silniejszy. Najlepiej od razu zacznę ćwiczyć. O,
Spokojnie, musisz odpoczywać.
O, przepraszam, kapitanie. Jestem na siebie zły.
Ja też powinienem być silniejszy. Wtedy przynajmniej mógłbym próbować ich zatrzymać.
Czuję dokładnie to, co wy, ale teraz musicie odpoczywać, dobra? Zrewanżujemy się im. Przecież wiecie.
Wiedziałam, że was tu znajdę.
Nelly?
Co za okropny zwrot akcji. Nikt się tego nie spodziewał.
Odegramy się z nawiązką.
A?
Piłka nożna to gra, a nie coś, co można wykorzystać do niszczenia i upokarzania. Trzeba ich nauczyć, czym jest piłka nożna. I my to zrobimy!
Jestem z wami. Zróbmy to, Mark.
Zemsta to powód, dla którego teraz żyję. Zagramy jeszcze jeden mecz. Tym razem zwycięski.
Dobra, do roboty!
Nie zapomnijcie o mnie!
A? Chłopaki?
Jesteś mega optymistą, ale gramy z kosmitami. Twoje milutkie do roboty to tym razem za mało.
<laughs> Marka nie obchodzi, z kim gra. Da z siebie wszystko jak zawsze. Tak jak my, prawda?
W końcu jesteśmy pierwszą drużyną w kraju, co nie?
Czuję się jak jakiś niezniszczalny superbohater.
Tak! Chociaż ciężko uwierzyć, że będziemy grać z obcymi z innej planety.
Właśnie.
A?
Niech zgadnę, musisz do toalety.
Tak, ale udaję, że nie. Należę do jedenastki Raimona, więc wytrzymam.
A, jeśli naprawdę pokonamy obcych, nasza drużyna przejdzie do historii. Tak, to coś zdecydowanie dla mnie.
Żartujesz? Nie mamy tylu ludzi. Połowa drużyny jest w szpitalu, pamiętacie? Nie możecie grać w niepełnym składzie.
O?
Ale musimy, musimy zagrać.
Zgadza się. Musicie ich pokonać.
Trener?
Pan dyrektor?
Chodźcie, musimy porozmawiać.
Sala treningowa?
Oczywiście! Chce pan, żebyśmy trenowali, byli mocni i pokonali Akademię Aliusa.
Nie.
Hej, to...
Pan Raimon!
Dobrze was widzieć, całych i zdrowych chłopcy. Nie mamy czasu do stracenia. Jestem pewien, że ci najeźdźcy z kosmosu jeszcze nie skończyli. Musimy jakoś pokryć braki w waszym zespole i stworzyć najsilniejszą drużynę piłki nożnej na świecie.
To w ogóle możliwe?
Najsilniejszą drużynę na świecie?
Tylko taki zespół ostatecznie pokona Akademię Aliusa.
Panie Raimon, nie zawiedziemy pana! Wie pan, ile osiągnęliśmy. Nie zapominajmy, że jesteśmy numerem jeden w kraju i we wszechświecie.
Tak! W takim razie zaczynajmy trening. Mark, liczymy na ciebie.
Ha?
Ale w jakim sensie?
Nie będzie mnie z wami.
Co? Wasz trener musi mi teraz pomóc przy pewnym ważnym projekcie. Pozwoli nam pokonać Akademię Aliusa, ale na razie jest tajny.
Chwileczkę. To znaczy, że nie będziemy mieć trenera?
Ale panie Raimon!
Trenerze, bez pana nie damy rady!
Będziemy jak dzieci we mgle!
Spokojnie, macie trenera.
Przedstawiam wam nowego trenera. Przed wami Lina Schiller.
Co?
Co to za przedszkole, dyrektorze? Trenerze, bez pana nie damy rady. Co to za jęki? Myślałam, że mam być trenerem, nie niańką. Do tego już raz przegrali z Akademią Aliusa.
Ale tym razem wygramy!
Hm.
Nie damy się ograć. Ta porażka nas motywuje!
Pogadać sobie można, ale moje treningi to coś zupełnie innego. Dobrze się przygotujcie.
Hej, Julio. Przez jakiś czas będę rzadziej przychodził. Ale on będzie z tobą. Niedługo znów do ciebie zajrzę.
Jesteś Axel Blaze, prawda? Chcemy z tobą o czymś porozmawiać.
Kim jesteście?
Nieważne. Przybyliśmy tutaj z Akademii Aliusa i chcemy z tobą omówić pewną kwestię.
Wiadomo, o co chodzi?
Jesteśmy w parku Shika, gdzie odsłonięty zostanie pomnik pokoju na świecie. Odsłonięcia dokona nikt inny jak prezydent naszego kraju, pan Stuart Vanguard, który jest tu ze swoją córką Wiktorią. To piękny dzień dla całego świata.
Ciekawe, jaki będzie.
Osłona zostaje zdjęta. Spójrzmy na pięć lat pracy. Ogromny posąg jelenia zapiera dech. O, o, o.
Co to?
Co, co się dzieje?
Musimy pana natychmiast stąd zabrać.
Nic mi nie jest. Upewnijcie się, że ludziom nic nie grozi.
Tato! Nie bój się, obronię cię! Wracaj do nas!
Nie rób nic głupiego, Tori!
Kim jesteście?
Jesteśmy uczniami Gwiazdy z Akademii Aliusa i chcemy, żebyście nas zapamiętali.
Akademia Aliusa to ci, którzy niszczą...
Zajmę się nimi, proszę się schronić, już!
Jesteście z nimi?
Bułka z masłem to coś dla mnie! Wieża! Udało się! Tato!
Wszyscy członkowie drużyny do mnie. Kosmici właśnie atakują nasz region.
Sytuacja się rozwija, ale wszystko wygląda jak ataki na szkoły. Nalot z góry i pozostawiona czarna piłka wskazuje na tych samych sprawców.
Czarna piłka?
Niestety sytuacja jest jeszcze gorsza. Kosmici porwali prezydenta naszego kraju.
Co? Axel!
Hej, sorry za spóźnienie.
Hmm.
Powtórzę zatem jeszcze raz dla spóźnialskich. Prezydent jest zakładnikiem grupy kosmitów, którzy niemal na pewno są powiązani z Akademią Aliusa.
Bierzmy się do pracy. Możemy stanąć do walki z nimi szybciej niż nam się wydaje.
Racja, panno Schiller, trzeba działać od razu. Może zaczniemy od pokazania piłkobusa Inazumy.
Bardzo panu dziękuję.
A co to jest piłkobus Inazumy? Rety, ciemno tu.
To jest piłkobus Inazumy. Pewnie nie możecie się już doczekać, żeby do niego wsiąść.
O rety! Jest naprawdę czaderski.
Ale mega! A? A? To nasz szyld!
Po tych wszystkich zmianach, które dziś was dotknęły, dobrze mieć choć jedną znajomą rzecz.
<laughs>
Pobudka, panie weteran, pobudka!
Pan weteran?
Dokładnie tak. Będzie kierowcą piłkobusa Inazumy.
Dacie radę, wierzę w was.
Tak, dzięki trenerze.
Nie wiem jak, ale wiem, że pokonacie obcych. Wierzę w każdego z was z osobna.
Tak jest! Bierzmy się do roboty! Tak!
Piłkobus Inazumy, uruchomić systemy!
Czad!
Zrób to, Mark. Wiem, że potrafisz.
Piłkobus Inazumy! W drogę!
Od momentu porwania patrolujemy niemal cały kraj. Mamy kryzys państwowy i nie wiemy, gdzie jest prezydent.
Naszym zadaniem jest go znaleźć. I tak też się stanie. Bo chyba po to właśnie są tajne służby, prawda?
No dobra, jesteśmy. Park Shika. Ale gdzie są kosmici? A wy to kto? Nieważne. Kosmici czy nie, pokażemy wam piłkę, jakiej nie znacie. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Pokonać czarną jedenastkę. Ale będzie się działo.
Wersja polska S D I Media Polska na zlecenie T V P A B C. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Karolina Sowińska. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.